Hej! Opowiedziałem polityczny żart na spotkaniu rodzinnym. Najwyraźniej nie wszyscy są fanami mojego poczucia humoru. Wiecie, kto to jest ninja? To taki jegomość, który pojawia się nie wiadomo skąd, załatwia sprawę, po czym nagle znika. Jak myślę sobie o dzisiejszym głównym bohaterze, to od razu mi przychodzi do głowy ninja. Tylko że taka ninja, inna ninja, taka ze skrzydłami i rakietami. I bardzo szybka. I lata. Chodzi mi o amerykański samolot atakujący, pierwszy wybudowany w technologii Stealth F-117 Nighthawk, który ma za zadanie uderzyć niespodziewanie tam, gdzie trzeba, po czym uciec. W 1999 roku trwała wojna w Kosowie. Serbowie dążyli m.in. do tego, aby wygonić kosowskich Albańczyków z terenów Kosowa. Kosowo dla Serbów jest mniej więcej taką kolebką cywilizacyjną jak dla nas Kraków albo Gniezno. Konflikty i wojny między tymi dwoma krajami trwały już od dłuższego czasu, a NATO, widząc jak krwawy jest to konflikt, stanęło po stronie Kosowa, a Rosja ukradkiem zdecydowała się wesprzeć Serbię. Na początku NATO chciało rozwiązać konflikt w sposób demokratyczny poprzez referendum na terenie Kosowa. Jednak ze względu na dominację kosowskich Albańczyków na tym terenie, wiadomo było, że Kosowo wygra albo autonomię, albo zupełną niepodległość. A że do tego czasu były to ziemie Serbii, Kosowo było po prostu częścią Serbii, Serbia zaatakowała. Konflikt był bardzo krwawy. Dochodziło do częstych ludobójstw, wypędzania i czystek etnicznych ze strony Serbii. I wtedy w telewizji Bill Clinton ogłosił operację lotniczą, gdzie lotnictwo amerykańskie razem z sojusznikami europejskimi zamierzało pozbawić armię serbską zdolności do prowadzenia walk przeciwko Kosowu. Chodziło o obezwładnienie armii serbskiej, żeby ta nie mogła prowadzić dalej działań wojennych. W tej operacji było użyte ponad 1000 różnego rodzaju samolotów. A poza tym NATO użyło jeszcze rakiet manewrujących, bomb namierzanych laserowo, rakiet przeciwradarowych. Była to po prostu cała śmietanka zachodniej technologii lotniczej. I tak rozpoczęła się operacja Allied Force. Był to popis, jak NATO będzie prowadzić przyszłe wojny. Na początku NATO zamierzało po prostu strzelać do wojsk serbskich. Strzelano do wszystkiego, co mogło mieć w środku żołnierzy albo miało pancerz. A w tym momencie Serbia już wygrywała wojnę z Kosowem.
Strzelano w budynki strategiczne. Strzelano do serbskich czołgów. Serbowie okazali się mistrzami atrap. W atrapy też strzelano. Strzelano w bojowe wozy piechoty. A między innymi, żeby sobie ułatwić robotę, też strzelano w siły przeciwlotnicze. Tutaj należy też wspomnieć o siłach lotniczych Serbii, które zostały zupełnie zmiażdżone przez siły NATO. Okazało się, że ataki na wojska serbskie zupełnie są nieefektywne i przekierowano się na cele strategiczne, takie jak elektrownie, elektrociepłownie i fabryki, aby zmusić Serbię do rozmów pokojowych. I tutaj w akcję wplątuje się nasz główny bohater. Żeby przybliżyć, jak bardzo wyspecjalizowana była to maszyna, od razu mówię, że to nie był myśliwiec, nie nadawał się do walk powietrznych. Nie był to też zwykły bombowiec. Nighthawk był samolotem o obniżonej wykrywalności przez radary. Był to pierwszy tego typu samolot w historii. Podczas operacji Allied Force Nighthawki startowały z baz włoskich na północy kraju. Tego feralnego dnia Serbowie mieli szpiegów w okolicy i dokładnie wiedzieli, kiedy Nighthawki nadlecą nad Serbię. To była duża wpadka natowska. Jeśli wróg wie, kiedy przylecimy i latamy cyklicznie z tej samej strony, to mogą się po prostu na to przygotować. Jeden z Nighthawków był pilotowany przez Dale'a Zelko, weterana wojny w Zatoce. Celem misji było zbombardowanie celów strategicznych na terenie Serbii. Ale na Nighthawka na ziemi już czekała bateria przeciwlotnicza. Dowódca baterii Zoltan Dani dokładnie wiedział, że w niedługim czasie nad jego pozycją będzie przelatywał Nighthawk. W stronę Nighthawka zostały wystrzelone dwie rakiety przeciwlotnicze. Nighthawk nie był w ogóle wyposażony w żaden system ostrzegania, jednak pilot przed uderzeniem zobaczył dwie rakiety lecące w jego stronę. Jedna minęła kokpit o kilka metrów i czujnik zbliżeniowy nie zdetonował pocisku. Lecz druga rakieta niestety trafiła w lewe skrzydło samolotu, powodując urwanie części skrzydła i niekontrolowany obrót. Na pilota działało niesamowite przeciążenie i postanowił on katapultować się z samolotu.
W sumie jest to dość szokujące, a wręcz zaskakujące, że taki latający śmietnik przeciwlotniczy radziecki z lat 60. był w stanie zestrzelić tak nowoczesny samolot w technologii stealth. Bardzo możliwe, że radarowi udało się namierzyć samolot tylko dlatego, że akurat idealnie się złożyło, że w momencie włączenia radaru przeciwlotniczego pilot w amerykańskiej maszynie otworzył luk bombowy. Przez to zdolność jego wykrycia była zwiększona. Obydwaj panowie po wojnie się spotkali i zaprzyjaźnili i do tego czasu utrzymują przyjacielskie stosunki.